Brawl Stars Będziemy się grali w Obronę Skalice Jak widzicie mam 39 biletów czyli prawie 40 fajna, fajna oferta jest tylko szkoda, że jej nie kupię za mało klejnotów eee... Którego skina byście mi polecali jakbym miał kupić sobie bo mogę później doładować sobie klejnoty piszcie w komentarzach i e, w ferie będę próbował prawie codziennie wrzucać odcinki, albo co jakieś 3 dni. E, jak, ostatni odcinek był taki, że pokazywałem wam aktualizację nową. I wezmę chyba na ten trybik, na pewno nie króka, nie zda. Jessie. Nie wiem, 20 postawić. Hmm. No, 15. Mam jeszcze podwoić żetonów, o ile dobrze, o ile go nie wyczerpałem. Jeszcze przypominam, że, że jako odcinek, jak wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę ale i skomentujcie ten odcinek. Nie subi na kanale. I sorry jeszcze, jak ktoś będzie chodził w tle, ale jest echo. Ale ja jestem zamknięty w pokoju, więc raczej nie będzie, ale... Dużo osób chodzi o, obok mnie. Dobra, ładnie nam na razie idzie. Idę tam dalej. O, o, o! Jessie Znaczy. Jesse Jessie, uh, Jessie to, B. Chciałem <ścoughs> powiedzieć. Uje! Nie... Jeżeli chcecie jakieś inne gry oprócz Stars na moim kanale, to... Zostawcie pięć łapek w górę i Oła. O Jezu, ja mam zezo. Zezo. I sorry, że w, ta w tamtych odcinkach trochę się cisnęliśmy z Cypiksem, ale to wiecie. Czy to jest tak wszystko dla Beti. Bo my z Cypiksem to i tak jesteśmy best friend Znaczy I ta moja kaczuszka tam nawala w tego robota No i jeśli już... O nie kaczuszka zaraz zginie A jednak ja nie <grym> Patrzcie jeszcze kaczuszka przeżyła No już nie Tak pyk Jessie jest bardzo dobra na ten tryb moim zdaniem Tam postawię Niech idą. Sorry, że mam trochę zmęczony głos, aby słyszeć się bo no nie powiem, jestem trochę wkurzony i... Był przypałek. O Jezu, nie na co. Ale przynajmniej obie są. Moi wszyscy. Pyk, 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 pyk. O nie, wyjazd. Daw Uh, na razie dobrze nam idzie, tylko szkoda, że te trzy HP na razie straciliśmy. No rosa dobijaj. Mm. Pisz też w, y w komentarzach jakie może gry testować albo grać w nie. C albo czy chcecie powrotu serię najgorsze podróbki, bo dużo osób, bo parę osób mówiło mi, że chce. To nie przeszkadza, możemy nagrać na te fali. I napiszcie w komentarzach, że od kiedy macie już ferie Bo ja mam właśnie od, od dzisiaj I właśnie też fajną aktualizację zrobili akurat na fali. No właśnie Kaczuszka tutaj pilnuje te a bo poszła się tam nawalać z tym robotem Sama Pomagamy, to pu pu, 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 pu. Nie szybko lecz Teraz te czerwone, ja ich nienawidzę. Dobra, do tyłu i pek 2p robotniał. Wow. Dobra. Nienawidzę tych szybkich i czerwonych. Dobra, idą na mnie, a nie na safe. Uuu, już prawie 4 minuty może jakiś rekord dzisiaj powiem. Zaraz ja pewno przyjdą te takie świecące na złoto, te legendarne, dobrze mówię? To są chyba legendarne, i wtedy będzie przypał. No, jak te już nas rozwalają. No, nie, w save dostał. O Jezu. Szkoda, że nie mamy 8 bitów, tylko to rosę, ale. Dobra, polegnę, ale dla sejfu. No nie Czemu on siebie chroni, a nie safe? W sumie nie wiem, A jeszcze to parę sekund trzeba wytrzymać to parę sekund. Proszę, proszę, brał Stars oh. Nie może to brał sters, nie ma nic do tego. Oho! No to jest przypał. Ale 4 znaczy 5 minut możliwe, że będzie jednak. Jak tego robota jeszcze pokonamy? Będzie sztos bo nie bij sejfu, nie bij sejfu, chłopie. Chłopie malinowy. Nie bij sejfu. Dobra, 5 minut, 5 minut, 5 minut. Nie, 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 nie. O, nie, jużu. 4 minuty i 58 sekund. 2 sekund naprawdę za zabrakło. Ile tam filmasz, 6 minut. Nie mam podwajacza, ale ja muszę, że go mam. No trudno, ale zanim go będzie ubocznął opening, bo zobaczcie w ogóle, jakie mam szanse na trafienie postaci. I w ogóle pochwalcie się też w komentarzu, ile, ile dostaliście tych mega albo dużych skrzynek za darmo, bo ja dostałem tylko 4 mega W ogóle mam takie wysokie już procenty na legendę, mam prawie tak duże procenty na e, B, na Maxa mam duże procenty i pana Pi, i na jakąś legendę. Jezu, ja tak chcę kogoś trafić. <laughs> Nie ten A w ogóle fajnie do naszego klanu. E, najlepszy klan w Polsce XD. Nie wiem, że tutaj. E, durnieje są. Co około. Znaczy o 14, ale czasami są wcześniej. O. Mhm. <laughs> co ostatnio pisałem przed wczoraj wieczorem co, napis, co Szyma wbijaj do klubu widzieliście na odcinku o ile go oglądaliście więc wiesz weźmy teraz 8 bitowca i w ogóle zauważę, że mam szelkę na 9 mocy i poko na 8 ale jak będę miał monety to go mogę ulepszyć na 9 już i jest kozacko wezmę sobie 8 bitowca w ogóle to... O, ja nie, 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 nie ja. Dobra, 20 po obstawie Teraz 13. No. Zagramy jeszcze dwie rundki, czyli tą i kolejną. Dobry jest im. Frank, Pam i. i 8 bitów. To są kozaki na ten tryb. Frank ma chyba lani. Fanie, fajnie, że już zostaliśmy w safe. O jezu, Sarolki. <grym> mm, nie wiem, co powiedzieć teraz. Bo zwyczajnie tak długo odcinków nie nagrywam. A jak nagrywam to z kimś. I w ogóle dziękuję za 14 subskrypcji na moim kanale. Yy, lecimy po maście. <grym> Nie no, mam nadzieję, że do końca no, tego roku, może z 25 subskrypcji, może się uda co? Więc przypominam, żebyście zasubskrybowali mój kanał. I pykam go. Dobra. Jak wbijecie to chociaż 15 subskrypcji na moim kanale będzie mi niezmiernie miło więc proszę, tylko nie wyzywajcie mnie na tym w komentarzach od żula, że, że w żule o łapki Czy o subskrypcję. Jezu, już bot? Pego, pek, Po co Urta użył na takim leszczu? Nie wiem. Postawiłem tutaj w środku. I też powiecie, co będziecie robili w ferie, bo ja na razie nie wiem. Może no, na pewno wiem, że będę nagrywał odcinki dla Was. Ale nie wiem, czy będziemy. Nie wiem, czy gdzieś jadę, czy coś się... Jakieś unboxingi na moim kanale, albo jakieś latory, czegoś, to też piszcie w komentarzach. Albo pytania na Q&A, albo czy się odcinki z kamerką. Czy I w ogóle ocencie też postać Mr. P tą nową i ogólnie całą nową aktualizację od 1 do 10, no w komentarzu, ich zda. Nie, yy, lepszy pomysł. Jak Wam się podoba aktualizacja, zostawiajcie łapkę w górę. Jak Wam się podoba, a nie, łapkę w dół zostawiajcie. Jak Wam też się podoba. Tam nowa aktualizacja do Browsers. To fajnie, że Bot przyszedł. Bot, Bot jest on słabe. XD, nie, że to ja. Chodzi mi o awki i tak dalej. Ale go szybko zjechaliśmy na lajcie. O nie, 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 nie tylko nie ten gagatek. O, idealnie. Py, py, py. O nie, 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 no, oszuście jeden. nie, życia xda. Bo Jezu nie, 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 film. tutaj rzucenie, nie wiem dlaczego tam, ale czuję, że teraz z góry będą sz... szło dużo robotów. O nie, tylko Zostałem właśnie w pomiarach. Cieszę się, że zbuniamy. Tak się zamyślał. Y -y. O, wyjazd. Teraz może być lepszy wynik, by chociaż nie, dobra. Miałem powiedzieć, że może być lepszy wynik. Czemu on bije w save? Dobra. Przegrana. A! I jeszcze zapraszam do nowego kanału. Yy, Neonek5. Bardzo fajny kanał. Może z go razem coś nagramy. Chociaż nie wiem. Ale... Wypromuję go. Bo bardzo fajny kanał. Jest ostatni... Leciał ostatnio bardzo fajny filmik. Yy. Wejdźcie na jego kanał, co zobaczycie, że może ten bo nam pisze jego kanał. Zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, te cztery bilety. No zagramy. Ale kogo by tu wziąć? Franka? Może tego Poko? Nie, Poko nie. Mam pomysł. Bibi, bo ona będzie odpychała. A, je... A i jeszcze, jeszcze, napiszcie jak Wam się podoba, nowy tryb, bro. Dobra, nieważne. Albo Obym... nie, to będzie na kolejny odcinek. A. Cztery bilety. Nie wiem, czy Bibi jest najlepszy na ten tryb raczej nie, ale. No, no ale... No, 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 no. Bierzemy, no nie? W ogóle pozdro dla wszystkich subskrybentów mojego kanału. I w tym czasie szelka after, Albo jeszcze wolno załadował Brawl. Albo malali <noise> Jedno z tych trzech. Znowu dostaliśmy dwa strzały w safe. I pego. I pego. W ogóle nareszcie będzie jakieś nowy skin do Bibi Na pewno sobie go kupię. Nie, kupię sepakiet jakiś, tylko żeby były jeszcze w sklepie. Nie, lecz go, ten, ten nowy bić mi się nie podoba strasznie. Palguma. Palguma typę. Palguma. Widzę, że i każdego chodzi tylko i odpycha. Palguma. Palguma. Albo... Żuj gumę! O! <laughs> Żuj gumę jak bibi. Bibi żuję gumę. <laughs> Nowy rap. <laughs> Ej. Zrobiłbym jeden spoiler taki mały, ale nie chcę... Może w następnym odcinku zrobię mały spoiler na moim kanale. Ale dostał knopa. Jak knopels I peg. A, i myślałem, że się odbije. Jest, odbiło się w niego. Jestem z graczem. I bum, w nie. O że nas safe dostał. Szyma? Nara. I Bibi nie jest najgorsza jednak na ten tryb. Tr nie jest najlepsza, ale też nie jest najgorsza. Pal gumę. Pal wroty. Pal wroty, nie wiem. Gdzie ktoś idzie, idzie? Jakiś ktoś? Tak, idzie. O Jezu, nie! Dobra, pal wroty O Jezu, ten, ten ktoś tutaj jest. O Jezu, sam. O Jezu, o Jezu. Dobra, to będzie słaby meczek bardzo, ale... I bum. I bum. I bum pro! O nie, reklama. Nie, żeby nie było praw autorskich. Proszę. No to fajnie. 3 minuty ledwo. Myślę, że się ja zrozpiłem, bo ten napis. Dobra, przegrana. 16 minut. Co jest? Otwieram do skrzynki, czy zbieramy? To ja bym otwierał. Zbieramy. Dobra, ja się z wami żegnam. Pa. Fajnie, że zrobiłem cięcie. Dobra, ja się z wami żegnam. Nara.